Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj wszystkie easter eggi, jakie udało mi się znaleźć w drugim odcinku trzeciego serialu czwartej fazy na platformie Disney plus, jakim jest Loki. No i oczywiście spoiler alert, będą tutaj detale dotyczące fabuły drugiego odcinka serialu Loki, no bo jak nie rozmawiać o easter eggach, nie mówiąc o fabule. Tak więc jeżeli nie oglądaliście odcinka, no to najpierw sobie go nadróbcie, później wróćcie tutaj, a później polecam jeszcze raz obejrzeć odcinek, bo być może powiem Wam coś, czego nie zauważyliście wcześniej i wtedy zmieni Wam się podgląd na, na odcinek i być może wyłapiecie coś innego. Również jeżeli wyłapaliście coś innego w odcinku, o czym ja nie wspomniałem, to bardzo mi przykro, ale fajnie, bo będziecie mogli się tym podzielić w komentarzach poniżej. Tak więc jeżeli coś ominąłem albo coś pomyliłem, bo nie jestem alfą i omegą i nie muszę wiedzieć wszystkiego, no i nie wiem wszystkiego, nawet nie wiem, ile jest dwa plus dwa razy dwa. Możecie mi napisać w komentarzach poniżej, nieważne. W każdym razie, jeżeli coś ominąłem albo ch-, jeżeli chcecie coś dodać, napiszcie w komentarzach poniżej, a my jedziemy z materiałem. Zanim jednak o tym, to przywitajcie pięciu najnowszych subskrybentów na kanale. Jeżeli chcesz być na tej liście, no to wiesz co zrobić, prawda? Pierwszy easter egg to Oshkosh w Wisconsin. No więc ta nazwa była tak randomowa, tak losowa, że nie mogła być przypadkiem. No i jak się okazało, nie była przypadkiem. Um, odcinek zaczyna się w latach osiemdziesiątych na takim targu jakby renesansowym, coś takiego. No nieważne, kto takie rzeczy robił. No dobra, nie było internetu tak bardzo rozpowszechnionego. W każdym razie um, Oshkosh to miejsce urodzenia Marka Gruenwalda. A kim zapytacie jest Mark Gruenwald do cholery? Otóż on wymyślił oryginalny jakby design Mobiusa M. Mobiusa, jak również jest wieloletnim pisarzem i edytorem w studio Marvel i w komiksach Marvela, pisząc po prostu komiksy. Tak więc to jest nawiązanie do postaci, która wymyśliła Mobiusa M. Mobiusa, jak również pisze komiksy. Oczywiście dla studia Marvel, no bo dla kogo? D C? Kolejna scena, a właściwie umiejętność Lady Loki odwołuje się do pewnej umiejętności, czy do filmu Avengers, ponieważ jak wiecie, Lady Loki dotk- za jednym dotknięciem mogła kontrolować umysły, czy wcielać się w inne postaci, jak to zresztą widzieliście. No więc jest to nawiązanie, przynajmniej ja lubię to tak nazywać, ale możecie mi powiedzieć, czy może trochę naginam tutaj, Nawiązanie do Avengers i do berła Lokiego, który za jednym dotknięciem mógł kontrolować umysły innych, czyli Hawkeye'a albo na przykład em, e, Erika Selviga. Em, jest to nieco inaczej pokazane, ale ja lubię myśleć, że to jest właśnie easter egg do tego, jak Loki kontrolował ludzi w Avengers, jak również w Age of Ultron Scarlet Witch kontrolowała innych. Ale możecie mi dać znać, co o tym sądzicie w komentarzach poniżej. Kolejny easter egg pojawia się podczas gdy agentka B piętnaście, Mobius, Loki i inni, em, robią taki briefing przed wypadem po warianta. No i pokazuje tam, Mobius pokazuje inne wersje Lokiego. Pierwszą wersją, jaką pokazał, jest Loki, taki zwykły Loki, tylko że ma nieco inne ubranie i ma niebieską skórę. Jest to nawiązanie do tego, że Loki tak naprawdę jest, em, mroźnym gigantem, czy jak to tam, Frost Giant, nie wiem jak to po polsku nazywają, bo nie oglądam filmów Marvela z polskim lektorem albo dubbingiem. W każdym razie jest to nawiązanie do Thora z dwa tysiące jedenastego, gdzie właśnie dowiedzieliśmy się, że Loki jest takim mroźnym gigantem. Kolejnymi hologramami Lokiego, jakie widzimy, to Loki, który brał udział w Tour de France, takim wyścigu rowerowym. Dalej był Minotaur Loki, jakiś zielony Loki, Viking Loki, ale tylko ten ostatni tak naprawdę ma swoje odzwierciedlenie w komiksach Marvela. Viking Loki pojawił się w trzecim numerze zeszytu Mighty Thor. Kolejny easter egg nawiązuje do Kanga zdobywcy, przynajmniej taką mam nadzieję, ponieważ jak wiecie, od pierwszego momentu, od pierwszego zwiastunu serialu Loki widzieliśmy takie trzy statuły, czyli Timekeepersów, czyli takich strażników czasu, którzy są bardzo ściśle powiązani z Kangiem. O, a właściwie jedna z tych postaci jest nazywana Kangiem, ale w biurze Renslayer, sędzi Rensle, sędziny Renslayer jest kolejna postać, kolejna, e, kolejna statua, czy kolejny pomnik, który prawdopodobnie wygląda, znaczy właściwie wygląda jak Kang zdobywca z komiksów. W komiksach Renslayer i Kang zdobywca mają romans, a jeden z dialogów mógłby to nawet napomknąć, czy podkreślić, że coś tam się dzieje. Mobius, kiedy Mobius mówi Renslayer, że cieszy się, że nie poznał tych strażników czasu, um, urwał, a nagle dodał, a ten wygląda jak... i nagle urwał, pokazując oczywiście na statuę za plecami Renslayer. Bardzo ciekawe. Przypadek? Nie sądzę. Kolejny easter egg odnosi się do przeszłości Lokiego, a właściwie do tego, kim jest, czyli tym mroźnym gigantem. Przez pierwsze dwa odcinki non-stop serial przypomina widzom, że Loki jest tym właśnie mroźnym gigantem, nie jest tym, kim jakby Powinien być. Non-stop na Lokiego mówią Laufeyson, a Mobius nawet mówi do niego, że wygląda jak mały, przestraszony chłopczyk, który trzęsie się na zimnie. Kiedy Mobius daje Lokiemu zadanie, aby przeczytał wszystkie notatki dotyczące tego, w jaki sposób można by było ewentualnie złapać warianta, za jego plecami na drugim planie widnieją trzy cyfry, trzy siedem dwa, które są zbyt bardzo widoczne, są za mocno podświetlone. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie sprawdził. Tak więc trzy siedem dwa może być nawiązaniem do trzysta siedemdziesiątego drugiego numeru Mighty Thor z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, na którym pojawił się Justice Peace z T V A, który pierwszy raz pojawił się jako członek T V A na okładce komiksu Marvela. Kolejnym easter eggiem okazuje się być ta moja ukochana, mam nadzieję, że też i wasza, recepcjonistka, właściwie pani bibliotekarka. Jest to bardzo ścisłe nawiązanie do e, ludzkiej wersji Ross z Potwory i Spółka. Zresztą spójrzcie sami, widać podobieństwo, prawda? Kiedy Loki studiuje różne wersje Apokalipsy, natrafia na Ragnarok. Jest to oczywiście nawiązanie do filmu Thor Ragnarok z dwa tysiące siedemnastego roku. Dowiadujemy się, że Ragnarok pochłonął około dziesięć tysięcy ofiar, dokładnie dziewięć tysięcy siedemset dziewiętnaście. No i dowiadujemy się też, że Ragnarok był częścią planu Timekeepersów. Jak również Loki wspomina z imienia Surtura, czyli tego e, ogniowego demona, który dokonał tego wszystkiego. Kolejne nawiązanie to e, pseudonim Revengers. Jest to oczywiście nawiązanie do grupy, którą stworzył Thor w Thor Ragnarok, w której w skład wchodzili Thor, Loki, Bruce Banner i Valkyria. Oczywiście, e, Lo-, e, oczywiście Thor nie mógł wymyślić nic bardziej czy mniej podobnego do Avengers, tak więc wymyślił Revengers. No, nie powiem, nie poszło mu zbyt dobrze, ale przynajmniej T V A uznaje tą nazwę za oficjalną nazwę grupy, którą stworzył Thor. Bardzo miło, prawda? Kolejnym easter eggiem jest soczek Boku. Kiedy Loki wyjaśnia Mobiusowi swój plan, jak złapać, czy gdzie znaleźć warianta, bierze od Casey'a sok. Jest to sok Boku, który w Stanach Zjednoczonych był jakby sprzedawany między latami tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt i dwa tysiące trzy. No i po reakcji Casey'a wygląda na to, że bardziej dba o sok niż o e, kamienie nieskończoności. Kiedy Mobius rozmawia z Lokim o jego zdradach, powiedział, że Wbił nóż w plecy jakieś pięćdziesiąt razy, tak więc nie może mu zaufać. Jest to nawiązanie do Avengers i śmierci Phila Coulsona, czyli jednego z agentów tarczy, który zginął właśnie, e, przez to, że Loki wbił mu berło w, w plecy. No więc czterdzieści dziewięć innych przypadków zdarzyło się poza ekranem, poza ekranem telewizora i poza jakby historią M C U, ale widocznie, e, to jest słynny ruch Lokiego, że wszyscy nazywają go takim backstabberem, czyli wbijaczem noży w plecy. Ciekawe. Kolejnym easter eggiem jest uwolnienie przez Lokiego podczas wybuchu Wezuwiusza kóz. E, uwolnił kozy, aby narobić trochę rabanu, aby zobaczyć, czy nie zmieni się jakaś wersja linii czasowej. W każdym razie uwolnienie, e, podczas uwalniania tych kóz powiedział do nich, że są jego, e, rogatymi przyjaciółmi. Jest to nawiązanie do tego, że Lokiego w komiksach i w mitologii nazywa się właśnie, e, takim kozim bogiem. Kolejnym easter eggiem jest nawiązanie do Odina, ojca Thora i przybranego ojca Lokiego. E, kiedy Loki mówi, że nikt tak naprawdę nie jest ani dobry, ani zły, e, ma na myśli prawdopodobnie Odina. Pamiętajcie, że to jest wersja z dwa tysiące dwunastego. Oczywiście to mogłoby dotyczyć się bardzo wielu postaci Marvela, ale że Loki jest z dwa tysiące dwunastego, prawdopodobnie nawiązuje do swojego ojca, ponieważ w, e, właśnie rok wcześniej odkrył, że Odin jest naprawdę bardzo dobry, ale w przeszłości był taką osobą, która podbiła cały Asgard i podbiła cały świat. Tak więc ja lubię myśleć, że to jest nawiązanie do jego ojca. A wy? Kolejny easter egg to roxxcart. Kiedy Loki przeniósł się do dwa tysiące pięćdziesiątego, widzimy, że jest w jakimś kompleksie o nazwie roxxcart. Jest to prawdopodobnie nawiązanie do Roxxon, czyli takiej korporacji w komiksach Marvela, która jest odpowiedzialna za prawie wszy-, wszelkie zło w, na świecie. Roxxon w M C U pojawiło się w, już w dwa tysiące ósmym roku w filmie Iron Man. Później pojawiło się w kontynuacji Ironmana. Kolejny easter egg być może jest trochę naciągany, możecie dać mi znać w komentarzach, ale myślę, że nawiązuje do Thora Ragnarok. Kiedy Loki walczy z, no nazwijmy to Lady Loki, ale w przebraniu, ten rzuca Lokiego na ziemię. Kiedy ten, kiedy Loki chce się podnieść, to zdjęcie wygląda zupełnie jak z Thor Ragnarok, kiedy Doktor Strange przywołał Lokiego z tego półgodzinnego spadku. Kolejnym easter eggiem jest sama postać Lady Loki, graną przez Sofię Di Martino. Lady Loki to na początku był ten zamaskowany mściciel, zamaskowany wariant, który w drugim odcinku dowiedzieliśmy się, że jest właśnie wersją Lokiego.
Kiedy w komiksach, w ogóle Lady Loki pojawiła się pierwszy raz w komiksach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, ale w dwa tysiące ósmym, kiedy Asgard został zniszczony, a Loki zginął, mm, Loki odrodził się jako właśnie Lady Loki, czyli nie inna wersja Lokiego, tylko ta sama, ale pod inną postacią. Nie wiem, czy postać Di Martino, czyli Lady Loki, w serialu będzie miała takie same pochodzenie jak ta z komiksów. Zobaczymy w przyszłym tygodniu albo w kolejnych tygodniach. Kiedy Lady Loki, e, wprowadza swój plan w życie, możecie zobaczyć rozszczepienie się świętej linii czasowej. Jest to prawdopodobnie początek multiwersum, ale możecie na ekranie zobaczyć pewne lokacje, które widzieliśmy już w M C U, a są to Vormir, Asgard, Tytan, Xandar, e, Ego, czyli tą planetę, na której mieszkał Ego, Sakaar i Hala. Tak więc to były wszystkie easter eggi, które udało mi się odszukać w drugim odcinku trzeciego serialu Disney Plus, jakim jest Loki. Przypominam, jeżeli znaleźliście coś więcej, albo chcecie mnie poprawić, albo odpowiedzieć na niektóre z zadanych pytań, no to możecie zrobić to w sekcji poniżej. Ja życzę Wam miłego dnia, poranka, wieczora, zależy kiedy oglądacie ten materiał. Do następnego razu, na razie.
Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj, skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.